Duchu Święty, natchnij mnie, miłości Boża, pochłoń mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. Po prawdziwej, po prawdziwej drodze prowadź mnie. O Maryjo, Matko moja, spójrz na mnie. I z Jezusem, i z Jezusem błogosław mnie. Od wszelkiego zła, od wszelkiego złudzenia, od wszelkiego niebezpieczeństwa zachowaj mnie.
Psalm sto siódmy, dziękczynny hymn ocalonych. Wysławiajcie Pana, bo dobry, bo na wieki Jego łaskawość. Niechaj to mówią odkupieni przez Pana, ci, których wybawił z rąk przeciwnika i których zgromadził z obcych krajów, ze wschodu i zachodu, z północy i południa. Błądzili na pustyni, na odludziu, do miasta zamieszkałego nie znaleźli drogi. Cierpieli głód i pragnienie i ustawało w nich życie. W swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi i powiódł ich prostą drogą, tak że doszli do miasta zamieszkałego. Niech dzięki czynią Panu za Jego miłosierdzie, za Jego cuda dla synów ludzkich, bo nasycił tego, który jest zgłodniały i łaknącego napełnił dobrami. Siedzieli w ciemnościach i mroku, uwięzieni nędzą i żelazem. Gdyż bunt podnieśli przeciw słowom Bożym i pogardzili zamysłem Najwyższego. Trudami przygiął ich serca, chwiali się, lecz nikt im nie pomógł. I w swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. I wyprowadził ich z ciemności i mroku, a ich kajdany pokruszył. Niech dzięki czynią Panu za Jego łaskawość, za Jego cuda dla synów ludzkich, gdyż bramy spiżowe wyłamał i skruszył żelazne wrzeciądze. Chorowali na skutek swoich grzesznych czynów i nędzę cierpieli przez swoje występki. Obrzydło im całe jedzenie i byli bliscy bramy śmierci.
W swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. Posłał swe słowo, aby ich uleczyć i wyrwać z zagłady ich życie. Niech dzięki czynią Panu za Jego łaskawość, za Jego cuda dla synów ludzkich i niech składają ofiary dziękczynne, niech głoszą z radością Jego dzieła. Ci, którzy na statkach ruszyli na morze, aby uprawiać handel na ogromnych wodach, ci widzieli dzieła Pana i Jego cuda wśród głębiny. Powiedział on i wzbudził wicher burzliwy i spiętrzył jego fale. Wznosili się aż pod niebo, spadali aż do głębi. Ich dusza truchlała w nieszczęściu. Zataczali się i chwiali jak pijani. Cała ich mądrość zawiodła. I w swoim ucisku wołali do Pana, a On ich uwolnił od trwogi. Zamienił burzę w wietrzyk łagodny, a fale morskie umilkły. Radowali się z tego, że nastała cisza i że On przywiódł ich do upragnionej przystani. Niech dzięki czynią Panu za Jego łaskawość, za Jego cuda dla synów ludzkich i niech Go sławią w zgromadzeniu ludu i na radzie starców, niechaj Go chwalą. Rzeki zamienia On w pustynię, oazy na ziemię spragnioną, ziemię żyzną na słony ugór, skutkiem niegodziwości jej mieszkańców. Pustynię zamienił w zbiornik wody, a ziemię suchą w oazę. I tam osiedlił zgłodniałych i założyli miasta zamieszkałe, obsiali pola, zasadzili winnice i zyskali zbiory owoców. Pobłogosławił im, a bardzo się rozmnożyli i dał im bydła niemało. Potem zmalała ich liczba i podupadli pod naciskiem niedoli i utrapienia. Lecz ten, który wylewa wzgardę na władców i każe im błądzić przez puste bezdroża, podniósł nędzarza z niedoli i rozmnożył rodziny jak trzody. Pobożni widzą to i radują się, a wszelka niegodziwość musi zamknąć swe usta. Kto mądry, niech to zachowa, niech rozważa dzieła łaski Pana.
Mądrość Syracha, rozdział siódmy, werset drugi. Odstąp od nieprawości, a ona odstąpi od ciebie. Księga Wyjścia, rozdział ósmy, wersety od szesnastego do dwudziestego ósmego. Rzekł Pan do Mojżesza: wstań rano, by spotkać się z Faraonem, gdy będzie wychodził nad wodę. Powiesz mu, to rzecze Pan, wypuść lud mój, by mi służył. Jeżeli nie wypuścisz ludu mego, to ja ześlę muchy na ciebie, na twoje sługi, na lud twój i na twoje domy, tak, że domy Egipcjan zostaną napełnione muchami, a nawet ziemia, na której będą. Lecz oddzielę w tym dniu ziemię Goszen, którą zamieszkuje mój lud, a nie będzie much, abyś wiedział, że ja, Pan, rządzę w całym kraju i uczynię przedział między ludem moim a ludem twoim. Jutro ukaże się ten znak. I uczynił tak Pan i sprowadził mnóstwo much do domu faraona, do domów sług jego i na całą ziemię egipską. Kraj został zniszczony przez muchy. Zawołał więc faraon Mojżesza i Aarona i rzekł: możecie złożyć ofiarę Bogu waszemu, ale w tym kraju. Odpowiedział Mojżesz: nie wypada postępować w ten sposób, ponieważ obrazą Egipcjan byłaby nasza ofiara dla Pana, Boga naszego. Gdybyśmy złożyli na ofiarę to, co w oczach Egipcjan jest niedozwolone, czy za to nie ukamienowaliby nas? Pójdziemy na pustynię na trzy dni, aby złożyć ofiarę Panu, Bogu naszemu, jak nam to przykazał. Odpowiedział faraon: ja poślę was na pustynię, byście złożyli ofiarę Panu, Bogu waszemu. Tylko nie oddaj, nie oddalajcie się zbytnio i wstawcie się za mną.
Odpowiedział Mojżesz: oto ja, gdy wyjdę od ciebie, będę prosił Pana, a jutro muchy usuną się od faraona, od sług jego i od ludu jego. Tylko niech faraon nie oszukuje nas więcej, nie wypuszczając ludu, i pozwoli ludowi złożyć ofiarę Panu. I wyszedł Mojżesz od faraona i błagał Pana. Pan zaś uczynił według próśb, próśb Mojżesza i usunął muchy od faraona, sług jego i od jego ludu. Nie pozostała ani jedna. Lecz i tym razem serce faraona pozostało twarde i nie puścił ludu. Ewangelia według świętego Marka, rozdział trzeci, wersety od siódmego do dwunastego. Jezus zaś oddalił się ze swymi uczniami w stronę jeziora, a szło za nim wielkie mnóstwo ludu z Galilei, także z Judei, z Jerozolimy, z Idumei, z Zajordania oraz z okolic Tyru i Sydonu szło do niego mnóstwo wielkie na wieść o jego wielkich czynach. To też polecił swym uczniom, żeby łódka była dla niego stale w pogotowiu ze względu na tłum, aby się na niego nie tłoczyli. Wielu bowiem uzdrowił i wskutek tego wszyscy, którzy mieli jakieś choroby, cisnęli się do niego, aby się go dotknąć. Nawet duchy nieczyste na jego widok padały przed nim i wołały: Ty jesteś Syn Boży. Lecz on surowo im zabraniał, żeby go nie ujawniały.
List świętego Pawła Apostoła do Rzymian, rozdział siódmy, wersety od pierwszego do szóstego. Czyż nie jest wam wiadomo, bracia, mówię przecież do tych, co prawo znają, że prawo ma moc nad człowiekiem, dopóki on żyje? Podobnie też i kobieta zamężna na mocy prawa związana jest ze swoim mężem, jak długo on żyje. Gdy jednak mąż umrze, traci nad nią moc prawo męża. Dlatego to uchodzić będzie za cudzołożną, jeśli za życia swego męża współżyje z innym mężczyzną. Jeśli jednak umrze jej mąż, wolna jest od tego prawa, tak iż nie jest cudzołożną, współżyjąc z innym mężczyzną. Tak i wy, bracia moi, dzięki ciału Chrystusa umarliście dla prawa, by złączyć się z innym, z tym, który powstał z martwych, byśmy zaczęli przynosić owoc Bogu. Jak długo bowiem wiedliśmy życie cielesne, grzeszne namiętności pobudzane przez prawo działały w naszych członkach, by owoc przynosić śmierci. Teraz zaś straciło moc nad nami prawo, gdy umarliśmy temu, co trzymało nas w jarzmie, tak, że możemy pełnić służbę w nowym duchu, a nie według przestarzałej litery. W Bogu uwielbiam Jego słowo, Bogu ufam, nie będę się lękał. Bądź uwielbiony, Wszechmogący Boże, Ojcze nasz, Panie nieba i ziemi. Ty dajesz nam słowo, które staje się w nas ciałem. Niech ono wydaje w naszym życiu obfity plon. Niech nas prowadzi, umacnia, kształtuje i zmienia nasze życie, abyśmy coraz bardziej byli podobni do Twojego Syna Jezusa Chrystusa, który z Tobą i Duchem Świętym żyje i króluje na wieki wieków. Amen.